Dzień dobry wszystkim. Rozpoczęcie dnia modlitwą to wspaniały sposób na wzmocnienie naszej wiary i zbliżenie się do obecności Boga. Kiedy się modlimy, otwieramy nasze serca dla Niego i otrzymujemy Jego pokój i przewodnictwo. Zaufajcie mocy Boga, aby kierował i błogosławił każdą chwilę waszego dnia. On jest wierny i słyszy każdą z naszych modlitw. Napiszcie swoje imiona w komentarzach i zostawcie swoje prośby modlitewne. Będzie to dla mnie zaszczyt modlić się za was. Proszę, podzielcie się tą modlitwą z innymi osobami. Dzięki temu pozwolimy, aby modlitwa dotarła do większej liczby serc, niosąc pocieszenie i nadzieję tym, którzy tego potrzebują. Niech Bóg obficie błogosławi wszystkich. Kochana córko, jestem tutaj z Tobą w tej chwili. Wiem o burzach, którym stawiasz czoła i o łzach, które wylewasz. Chcę, abyś wiedziała, że w każdej trudności jestem przy Tobie, trzymając Cię za rękę. Każda łza, która spływa z Twoich oczu, jest mi znana i rozumiem ból, który odczuwasz. Wiem, że często czujesz się samotna i opuszczona, ale nigdy Cię nie opuszczam. Jestem z Tobą na każdym kroku Twojej drogi, nawet wtedy, gdy potykasz się i upadasz. Życie jest pełne wyzwań i wiem, że czasami wydaje się, że ciężar jest zbyt duży. Ale chcę, abyś pamiętała, że nigdy nie jesteś sama. Jestem Twoim wsparciem, Twoją siłą w chwilach słabości. Kiedy czujesz się zmęczona, odpocznij we mnie. Spójrz na niebo i zobacz gwiazdy. Każda z nich została stworzona przeze mnie i tak jak dbam o nie, dbam o Ciebie. Jesteś moją cenną córką i mam wspaniały plan dla Twojego życia. Nawet gdy nie rozumiesz drogi, zaufaj mi. Uwierz, córko, poprowadzę Cię drogami pokoju. Jest światło, które świeci pośród ciemności, a tym światłem jestem ja. W chwilach niepewności szukaj mnie, a znajdziesz właściwy kierunek. Jestem latarnią, która oświetla Twoją podróż. Wiem, że są dni, gdy nadzieja wydaje się odległa, ale pamiętaj, że jestem źródłem wszelkiej nadziei. We mnie znajdziesz odnowienie i siłę do kontynuowania. Każdy nowy dzień to okazja do rozpoczęcia na nowo i odczuwania mojej obecności. Nie pozwól, aby strach opanował Twoje serce. Strach jest cieniem, który próbuje zgasić światło mojej obecności. Jestem z Tobą zawsze. Staw czoła wyzwaniom z odwagą, wiedząc, że jestem Twoją tarczą i ochroną. Zmagania życia są rzeczywiste, ale moja łaska jest wystarczająca dla Ciebie. W Twojej słabości moja siła się doskonali. Kiedy już nie masz siły, aby iść dalej, ja będę Cię niósł. Zaufaj mojej miłości do Ciebie. Moja córko, jesteś kochana wieczną miłością.
Nic nie może cię oddzielić od tej miłości. Ani burze, ani ból, ani potknięcia. Jestem zawsze tutaj, gotowy, aby cię wspierać i prowadzić. Po prostu zaufaj mi. Gdy dopadnie cię zniechęcenie, pamiętaj o moich obietnicach. Obiecałem nigdy cię nie opuszczać, a moje słowo jest wierne. Możesz znaleźć pocieszenie i schronienie we mnie. Jestem twoją bezpieczną przystanią w czasach burzy. Wiem, że twoje marzenia czasem wydają się odległe, ale kontynuuj wiarę. Mam plany pokoju i nie zła, aby dać ci przyszłość i nadzieję. Twoje marzenia są bezpieczne w moich rękach. Każdy dzień jest nową szansą na doświadczenie mojej miłości. Otwórz swoje serce i pozwól mi wejść. Chcę wypełnić każdą pustkę, uleczyć każdą ranę, przynieść pokój tam, gdzie jest niepokój. Jestem tutaj, czekając na Ciebie. Droga może być trudna, ale nagroda jest wielka. Podróż ze mną poprowadzi Cię do miejsc radości i pełni, których nigdy nie wyobrażałaś sobie. Idź wytrwale, córko, bo jestem z Tobą na każdym kroku. Kiedy wiatr wieje silnie, pamiętaj, że jestem Twoją kotwicą. We mnie znajdziesz stabilność i pokój. Nic nie może Cię zachwiać, gdy jesteś mocno osadzona w mojej obecności. Zaufaj i odpocznij we mnie. Wyzwania, przed którymi stajesz, nie są większe niż moja zdolność do pomocy w ich przezwyciężeniu. Nie ma problemu zbyt dużego dla mnie. Jestem stwórcą wszechświata i podtrzymuję Cię moją potężną ręką. Wiem, że są momenty samotności, ale nigdy nie jesteś sama. Moja obecność jest stała, nawet gdy jej nie czujesz. Szukaj mnie w modlitwie, a odczujesz mój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Moim pragnieniem jest, abyś miała obfite życie. Chcę, abyś doświadczyła prawdziwej radości, która pochodzi z chodzenia ze mną. Bez względu na to, co oferuje ci świat, we mnie znajdziesz pełnię. Córko, słuchaj mojego głosu. Wołam cię po imieniu i znam cię głęboko. Nic o tobie nie jest mi nieznane. Jestem twoim kochającym ojcem, zawsze gotowym, aby cię słuchać i prowadzić. Otwórz swoje serce dla mnie. Gdy poczujesz, że już nie możesz, pamiętaj, że jestem twoją siłą. Nie musisz nosić ciężarów sama. Oddaj mi swoje brzemię, a dam ci odpoczynek. Mój pokój jest darem dla ciebie. Moja córko, każde wyzwanie, przed którym stajesz, jest okazją do zbliżenia się do mnie. Poprzez trudności kształtuję twój charakter i przygotowuję cię do wielkich rzeczy. Zaufaj procesowi, bo jestem z tobą. Nie patrz wstecz z żalem, ale w przyszłość z nadzieją. Przeszłość jest w moich rękach, a przyszłość jest pełna obietnic. Idź z wiarą, wiedząc, że twój los jest bezpieczny we mnie. Wiem, że są momenty, gdy wątpisz w siebie, ale zobacz siebie tak, jak ja cię widzę.
Jesteś wartościowa, silna i zdolna. Mój duch mieszka w Tobie, dając Ci moc i mądrość do stawienia czoła każdej sytuacji. We wszystkich rzeczach pamiętaj, aby najpierw szukać mojego królestwa. Kiedy skupisz się na mnie, wszystko inne się ułoży. Jestem źródłem wszelkiego błogosławieństwa i pragnę, abyś prosperowała we wszystkich aspektach życia. Moja córko, bez względu na to, jak ciemna jest noc, słońce zawsze wschodzi. Tak samo jest z moim światłem w Twoim życiu. Nawet w ciemnościach moja miłość świeci jasno, prowadząc Cię i chroniąc. Kiedy czujesz się zagubiona, zwróć się do mnie. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. We mnie znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz. Nigdy Cię nie opuszczę, bo moja miłość do Ciebie jest wieczna. Moja córko, kiedy wątpliwości pojawią się w Twoim sercu, pamiętaj, że jestem Twoim bezpiecznym portem. We mnie znajdziesz odpowiedzi na najgłębsze pytania i pokój dla niepokojów Twojej duszy. W chwilach ciszy wiedz, że pracuję na Twoją korzyść. Nie zawsze zobaczysz zmianę od razu, ale ufaj, że przygotowuję dla Ciebie to, co najlepsze. Moja wierność jest wieczna, a moje słowo jest pewne. Każdy dzień to nowa okazja, aby dostrzec moje błogosławieństwa w Twoim życiu. Otwórz swoje oczy na małe cuda wokół Ciebie. Jestem Bogiem szczegółów i dbam o Ciebie w każdym momencie. Kiedy smutek próbuje Cię ogarnąć, pamiętaj, że jestem Twoją radością. W mojej obecności jest pełnia radości. Pozwól, aby moja radość ogarnęła Cię i odnowiła Twojego zmęczonego ducha. Kochana córko, moja miłość do Ciebie nie zna granic. Nawet gdy czujesz się niegodna, wiedz, że moja miłość jest bezwarunkowa. Nic, co możesz zrobić, nie zwiększy ani nie zmniejszy tej miłości. Jest ona niezmienna. Wiem, że czasami niepokój próbuje Cię opanować. W takich momentach powiesz mi swoje myśli i troski. Dam Ci pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie i będę strzegł Twojego serca i umysłu. Moja droga, jestem Twoim dostawcą. W każdej potrzebie jestem obecny, aby ją zaspokoić. Ufaj, że dam Ci to, czego potrzebujesz we właściwym momencie. Nie martw się, ponieważ dbam o Ciebie. Nawet gdy droga wydaje się samotna, wiedz, że jestem z Tobą. Moja obecność jest stała, a moja miłość towarzyszy Ci, gdziekolwiek pójdziesz. Nigdy nie jesteś sama, bo jestem Twoim wiernym towarzyszem. Moja córko, szukaj mnie całym sercem, a znajdziesz mnie. Jestem ojcem, który kocha być ze swoimi dziećmi. W mojej obecności znajdziesz odpoczynek dla swojej duszy i odnowienie dla swojego ducha. Każde wyzwanie to okazja, aby zobaczyć moją moc w działaniu. Nie bój się walki, bo jestem z Tobą, aby dać Ci zwycięstwo. Moja siła Cię podtrzyma, a razem pokonamy każdą bitwę. I tak, moja kochana, idź z ufnością.
Każdy dzień to nowa okazja, aby doświadczyć mojej miłości i łaski. Zawsze jestem z Tobą i razem pokonamy wszystkie burze. Zaufaj mi i idź w pokoju. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego wideo. Jeśli te słowa dotknęły Twojego serca, proszę, zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej wiadomości o wierze i nadziei. Niech Bóg obficie błogosławi każdego z Was. Amen.